Witamy w wiadomościach LittlestPetShop. Bardzo gorąco witamy. Dzisiaj będzie... Jesteśmy już u babci. Tak, a teraz będzie bajka. Zaczynamy. Ciekawe, gdzie ja... Czy ktoś mnie odwiedzi. Bardzo bym chciała porozmawiać z kimś o moich tajemnicach. Z kimś bardzo mi bliskim, z kimś bardzo fajnym. Może kogoś odwiedzę, na przykład Kasię. No to pójdę.
A możemy...
Ile mam pieniędzy, nie mam nic.
Ja teraz chcę jechać na działkę.
Ding dong, ding dong, ding dong. O, ktoś do mnie przyszedł.
Bo to, ale
Cześć, cześć. Co cię tu sprowadza? Chciałam z tobą pogadać o moich sekretach z kimś bliskim, a ty dla mnie jesteś taką przyjaciółką wierną. Ojej, to wchodź, to wchodź.
Te kurwami, a teraz te kurwami nieszczere, no to ona nie da.
No to pogadajmy. Tak. Masz kawę? Zrobisz mi? Dobra, no to ja idę zrobić, a ty tu poczekaj.
A inaczej,
Nie,
to do pracy, to on...
Dobra, to ja robię tą kawę. No i kubek już wypełniony kawą, mogę jej już dać. I jeszcze sobie dla siebie zrobię. I drugi też zrobiona, i druga też zrobiona kawa. No to idę podać.
Jedzenie, to oni to nabierali, to wzięli na marihuanie, nie ma, nie muszą iść.
Proszę. Och, dziękuję. Pyszna. Rzeczywiście pyszna. O nie. Nie mam kawy. Nie mam cukru. Muszę pożyczyć od Kai.
Jeszcze do domku zadzwonię, czy ona wie.
No, to po co lotka mieć do razy to
Tak, to choć to
Ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. Kto spuka, pozwolisz? No pewnie, idź.
ale no jak to
Słucham, co chcesz? O, cześć, mogę pożyczyć cukier do kawy? No dobra, dobra, możesz, ale wejdź też. Okej. Idź do stołu zasiądź. To ja wezmę cukier. No to ja idę. No to pijmy swoją kawę. Pycha, pycha, pycha. I tak kończy się bajka Spotkanie przyjaciółek. Pa! Znaczy, do zobaczenia. Potem będzie coś innego.
No a tam to
U babci. No to pa. Pa!